Leżałam na łóżku i słyszałam czas. I wyleciałam na tu.
Cześć i czołem, kluski z rusem, z tej strony Bidon. Pewnie się zastanawiacie, gdzie ja jestem, co to za jakieś dziwne miejsce. Już wam tłumaczę. W moim domu dzisiaj jest mój młodszy kuzyn, który aktualnie jest na drzemce, więc wykorzystałem to, żeby ten moment, żeby nagrać film. I jest dzisiaj u mnie, więc wpadł, żeby zbudować sobie z dzieciństwa, jak znacie, bazę, drzwi, wszystko jest zamknięte. A tu mamy pewną rzecz, z której będziemy nagrywać dzisiaj, ale możecie sobie się położyć, wygląda przytulnie. Także zostawcie suba, z łapeczkę do góry, a ja tutaj ogarnąłem oświetlenie. Trochę mało daję, ale najwyżej włączę latarkę. E, no i po prostu <laughs> chwilowa awaria. Ale dzisiaj po prostu w takim miejscu, bo czemu nie? No czemu nie? Jak taka baza zawsze w dzieciństwie się pełno takich baz robiło. Ustawię telefon, spróbuję. Czy mnie widzicie? Przepraszam bardzo. Poczekajcie, jakoś to trzeba wykminić. Więc dzisiaj w nietypowych warunkach, ale będziemy sobie robić kolejne eksperymenty na pompie. Przytrzymaj, co tam było? Bo w kucie musiałem założyć takie, bo mi ciągle pikało. Włóż, włóż zbiornik, no to damy... No dobra, no włóż. Mhm. To niech sobie najwyżej tu do środka pokapie. Tu na instrukcję. Iść na moją kołdrę Świętego Mikołaja. Musimy yy, przytrzymać, włóż. No halo, bo ja chcę film nagrywać. Mm, przepraszam bardzo, ja to już tak robię z dwie minuty. O, w końcu. Dalej. Dalej nie chcemy wypełniać. Gotowe. Okej. Insulina w zbiorniku zero jednostek. Okej. No, widzę, no. Dobra, jesteśmy. O! Co jest? Przed chwilą byłem w bazie. Chyba znowu mi świruje teleportacja, serio? Ale przynajmniej pompa się ze mną przeteleportowała. Fajnie, że dzięki cukrzycy mam moc teleportowania, ale chyba znowu mi szwankuje. Z miesiąc temu mi się naprawiła i znowu szwankuje. No nie wiem, co o tym sądzić, ale kolejne eksperymenty może i dobrze, bo jest jaśniej, czy co, nie wiem, ale po prostu mnie samo przeteleportowało, także zacznijmy kolejne eksperymenty na pompie. Pewnie sobie pomyślicie, jestem już gotowy, robimy eksperymenty, a patrzcie, zabiorę pompę. Wianusia, hej!
<laughs> Tak, taki piszczy, że tak cyk, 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 cyk. No ale dobra. Troszeczkę widzicie rozmazane, ale ja już na to poradzić nic nie mogę. Jak widzieliście, w zbiorniku jest zero jednostek insuliny, więc spróbujmy podać jeden gram. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Bianusia, jednak idę od ciebie, bo tu za bardzo jest rozmazane. Pa! Jednak u Bianusi jest za bardzo rozmazane, tam gdzieś ona jest, ale jej nie widzicie. Więc co jeżeli jest zero jednostek yy, w tym, tutaj w środku, w zbiorniczku, a chcemy podać bolus niepodany, a chcemy podać jeden gram. Zobaczmy. Zostaw suba, łapeczkę do góry. Odliczam do trzech i masz to zrobić. Trzy, dwa, <laughs> co ja robię? <laughs> jeden, zero. Dobra, podajemy! Okej. Czy będzie szła insulina? Poszło. I kurczę, nie widziałem, czy jakaś insulina szła. Spróbujmy jeszcze jeden gram dopodać. I się przypatrzyć, czy jakaś insulina idzie. Nie idzie. Ciekawe. No dobra, sprawdźmy sobie teraz. Ja oczywiście wiem, ale dla osób, które nie wiedzą, zobaczę dla Was, żebyście wiedzieli, te osoby, które nie wiedzą, jak maksymalnie można skalibrować. Wy widzicie no, oczywiście odbicie lustrzane, ale zobaczmy, chyba do maksymalnie pięciuset. Nie? Do sześciuset można maksymalnie kalibrować. Co się stanie, jak skalibrujemy na sześćset? Sprawdźmy. sześćset. <laughs> Ile proponuję korekty? Nie to. Trzy jednostki. Hmm. Zobaczmy, czy to podamy. Dobra, więc mamy naszą pompę cukier sześćset. Więc zobaczmy, podajmy tą korektę, co nam proponuje. Zobaczmy, czy jakaś insulina pójdzie. Chociaż wiadomo, tu jest zero w zbiorniczku, ale jednak podaje. To będzie teraz podawało pięć lat. Puszczę wam timelapsa. Wyskoczyło blokada przepływu insuliny. Czyli po prostu wiemy, że jednak jak nie mam w zbiorniczku, to tam dwa gram nam podało. No oczywiście na dwa razy, czyli jeden i jeden. Ale na przykład jakbyśmy chcieli podać, no bo tutaj się nam podświetla, że nie ma insuliny, no to po prostu wyjdzie nam błąd. Mamy dźwięki i wibracje i na przykład głośność mamy na pięć. Dajmy na przykład na jeden i Głośne. Jak damy na... Nie można, a na dwa. Tak samo, dlatego ta pompa właśnie szła do wymiany, bo patrzcie. Czy jest głośność na jeden, wy to widzicie trochę rozmazane, ale dajmy dźwięk na jeden. Damy na pięć i dźwięk jest taki sam. Hmm, no dobra, zobaczmy sobie w ustawieniach może jeszcze coś. Ustawienia na przykład urządzenia, godzina i data. Mamy trzynastą siedem, mamy trzynastą sześć. Ok, grudzień dwunasty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mhm. Informacje na przykład o urządzeniu, nazwa pompy, model, aha, aha, tego wam nie będę pokazywał. Z wielu powodów, powiadomienie o wysokim poziomie glukozy. Tu możemy sobie edytować. I w ogóle zauważyłem też, że jak wszedłem w ustawienia wysokiego glukozy pikania, to jest takie coś, czego wcześniej nie było. No bo pompy teraz siedemset osiemdziesiąt G były po aktualizacji. Dobra, więc co by sobie tu jeszcze zobaczyć? Będziemy już ten odcinek kończyć. Na przykład stan, lista kontrolna, sensor niegotowy. Kurczę, co ja mam zrobić? O, widzicie teraz nierozmazane. Aktualizacja SmartGuard. Mhm, na razie jest oczywiście sześćset, bo na tyle skalibrowałem. Więc, o, mamusia, dzień dobry. Więc, żeby to tak brzydko nie wyglądało, skalibrujemy na przykład taki cukier, jaki ja mam teraz z mojej nowej pompy. Czyli mam, nie wiem czy to zobaczycie, o, sto dwadzieścia siedem. Taki po prostu mua, picobello. Zaraz będę jadł gugasz. <laughs> Nie no, nie zaraz, tak, ale sobie skalibrujemy na ten cukier, co mam na nowej pompie, czyli sto dwadzieścia siedem. No bo lepiej patrzeć na cukier sto dwadzieścia siedem, nawet już lepiej patrzeć niż na sześćset, bo to tak troszkę niefajnie wygląda. Skalibrujmy sobie na sto dwadzieścia siedem. Jest powyżej stu dwudziestu, więc zobaczmy, czy coś proponuje. Oczywiście, że proponuje pięćdziesiąt. Ale my nic nie będziemy podawać, także ja pompkę zostawiam. Mam nadzieję, że widzieliście. Teleportacja mi się w końcu naprawi. Zostawcie suba, łapeczkę do góry i widzimy się. O! Znowu mnie przeteleportowało. Nawet mnie nie widzicie. Przeteleportowało mnie do tego miejsca, do tej bazy. O! Wow, znowu mnie przeteleportowało do pokoju. Zostawcie suba z łapkę do góry, żeby serio teleportacja mi się naprawiła.